Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym buildzie. Moi drodzy, tym razem zabrałam się za bezmodowy. Mm, słuchając Waszych porad, co byście chcieli zobaczyć, stwierdziłam, mówię, dobra, spróbuję zrobić coś bez modów, co dla mnie jest po prostu wyczynem, bo ja już od jakichś dobrych czterech lat gram tylko i wyłącznie z modami, a rzeczy z gry używam bardzo rzadko. Najczęściej używam, słuchajcie, jakiejś do umiejętności, albo robienie jakiejś herbaty, czy coś takiego. Chociaż i tak staram się znajdywać, żeby to było zrobione modowo. Także naprawdę dla mnie to było ogromne wyzwanie. Jak już pewnie widzicie, bryłę zrobiłam wcześniej, bo mi bryły wychodzą tak średnio. Beznadziejnie. Ale pracowałam nad tym i powiem Wam, że z bryły jestem nawet całkiem zadowolona. Obejrzałam parę e, tutoriali, żeby to jakoś w końcu wyglądało, prawda? I naprawdę wyszło całkiem, całkiem. Co do samego domku, jest to domek dla starszej pani z siódemką kotów, dlatego będzie w nim bardzo dużo miejsca, gdzie koty mogą sobie spać, odpocząć. Starsza pani zajmuje się ogródkiem, Także taki chill out. Jest jedna sypialnia, jest przedsionek, łazienka, yy, kuchnia otwarta z salonem, no i oczywiście z tyłu takie małe patio, gdzie sobie tam starsza pani może usiąść, porobić co chce, a także z boku jest jej ogródek, no i pszczółki, tak? Także to jest całość tego domku. Można go trochę przerobić i na przykład zamiast takiej dużej kuchni otwartego pomieszczenia na, na, na salon, tak? W końcu się wysłowiłam. E, można po prostu z tego zrobić tam kolejne jakieś e, mniejsze pomieszczenie, jeżeli ktoś by chciał. Nie miałam wtedy jeszcze dodatku z pralkami, także niestety żadnej nie dodałam, teraz już ją zakupiłam, także w przyszłych buildach na pewno to pranie użyję, bo powiem Wam, że pranie mi się podoba. Całkiem, całkiem fajne rzeczy tam wyszły i całkiem to ładnie wygląda. To jest taki mój styl w budowaniu. Także no, to by było tyle o domku. Słuchajcie, jestem teraz w domu rodzinnym, no bo wiadomo, jaką mamy nieszczęsną porę, tak, kwarantanny i tak dalej, i tak dalej. Więc ja przyjechałam już tydzień temu, przyjechałam do mnie do domu rodzinnego, siedzę sobie tutaj, także jeżeli będziecie kogoś słyszeć, no to przepraszam, ale pracuję w warunkach polowych, tak? Bo jeżeli jestem w Poznaniu, no to wtedy Jaden idzie do takiego ala dużego pokoju, tak? Bo ja mam mieszkanie dwupokojowe. Także on idzie do tego drugiego pokoju, zazwyczaj go nie słychać, no ale tutaj jest duży dom, dwupiętrowy. Dlatego też jeżeli coś słyszycie, jakąś telewizję albo coś, się postaram to wyciąć, ale no nie zawsze się da, także jak coś, to za to bardzo przepraszam. No i słuchajcie, tak jak u nas wszędzie szkoły pozamykane, mój brat jest maturzystą, także martwimy się, co to tam z nim będzie, jak ta matura czy w ogóle zostanie przeprowadzona, czy może zrobią to dopiero po naszej pięknej apokalipsie, tak? Wszyscy się śmieją, że to apokalipsa. Nie, spokojnie, to tylko wybuch epidemii, no ale damy radę. Na całe szczęście koło mnie nie ma żadnych przypadków. Oczywiście wiadomo, że pierwsza osoba była w Poznaniu, no ale ja, że tak powiem, nie ruszałam się prawie nigdzie, bo ja to jestem bardziej domator, dlatego dla mnie na przykład takie siedzenie w domu to jest wszystko, co mogę sobie wymarzyć. Ja sobie usiądę, poczytam sobie książkę, pogram sobie w gry, nagram coś dla was, także ja nie narzekam w ogóle. Bardzo dobrze się trzymam w domku, dlatego będę miała więcej czasu, żeby coś dla Was tutaj zrobić. No i słuchajcie, pogadamy sobie trochę, co tam na tym moim kanale będzie. Ja tak sobie myślałam, że może tutaj o tym powiem. Moi drodzy, powoli zaczynają mi się nudzić gry o tomy. Mówiłam już o tym na Discordzie. Jeżeli ktoś nie jest na Discordzie, to ja bardzo serdecznie polecam tam zajrzeć, bo bardzo często tam pytam przede wszystkim o zdanie ludzi. Także ostatnio oznajmiłam, że mi gry o tomy się nudzą. One są już wszystkie robione na jedno kopyto. Co chwilę dalej ludzie mnie pytają, czy ja zrobię tego Worldsa, czy nie zrobię tego Worldsa i odpowiedź jest jasna. Ja to już mówiłam w tym filmiku, że mi się Worlds znudził. Cała ta gra w ogóle mi się znudziła. I po przegraniu innych gier stwierdziłam, że Cinderella to jednak widać, że jest robiona przez niezależne studio. Jest dobra, ja nie mówię, że nie, ale ja po prostu już mam wyższe wymagania, także raczej, nie, nie no, raczej nie wrócę już do tej gry, chyba że wyjdzie fandisk, to wtedy zrobimy sobie Kloda, ale poza tym to nie, ja, ja już naprawdę przegrałam dużo takich gier i widzę, że jeżeli mieliby oni budżet taki, jaki mają na przykład e, ludzie od e, Okazakiego, to by wyszła super gra, ale jakoś tak, no nie chce już mi się, po prostu mi się nie chce. Dlatego też zastanawiałam się, co by tutaj zrobić i stwierdziłam, że dogramy sobie Haradę do końca. W Kyoto jest już nagrane, dzisiaj chyba wszedł odcinek. Wiecie, ja to nagrywam w sobotę, a ogólnie budowanie to miałam już zrobić miesiąc temu, ale po prostu nie miałam kiedy usiąść. Także Hara, Hara, Haradę sobie dogramy do końca. Kazamę będę nagrywać, ale tutaj, moi drodzy, właśnie muszę też wspomnieć o tym, że założyłam sobie Patronite. Jeżeli ktoś jest ciekawy, co to jest, Patronite to jest wspieranie twórców. Za niewielką sumą możecie sobie wykupić dostęp do filmików wcześniej. Od razu podkreślam, że to jest słowo wcześniej. To nie tak, że te filmiki, które są na Patronite, nie będą udostępniane. Będą udostępniane, ale z większym opóźnieniem niż byłoby to, jakbyście wykupili sobie ten odcinek. Także mówię, że to jest jak najbardziej dobrowolne, nikogo do tego nie zmuszam, potem ludzie mówią, e, sprzedałaś się, nie dasz odcinków, bo chcesz zarobić. To nie tak, ja po prostu nagrywam, ale nie będę wstawiać wszystkiego naraz. A tak to wiecie, ja sobie nagram, wstawię sobie na YouTube, no i ten odcinek sobie czeka, wegetuje, tak? E, no i czeka na swoją publikację. Wiadomo, ja też mam inne serie, także nie mogę tak, że będę cały czas te same wszystko klepać, bo niektórzy ludzie czekają na coś innego. Ja też chcę coś innego Wam pokazać. Także jeżeli byście chcieli mieć dostęp do Kazamy, bo Kazama jest kolejnym z panów, który zostanie przeze mnie zrobiony, to zajrzyjcie na Patronite'a po więcej informacji. No i oczywiście na początku zaczniemy od Kyoto, ale tam zrobimy tylko i wyłącznie momenty, w których Kazama się pojawia i których nie było wcześniej w żadnych ścieżkach, czyli na przykład jak były jakieś ataki, to ja nie będę całego ataku tłumaczyć, tylko moment, w którym na przykład coś się zmieni, ale to już było tak w Haradzie, także ja mam nadzieję, że to zrozumiecie, a potem Edo będzie już normalnie, bo tam się skupia głównie na ścieżce chłopaków, także tam nie ma problemu. I sobie go po prostu przejdziemy. I po Kazamie chyba będzie koniec. Tak się zastanawiam, czy nie zakończyć wtedy naszych Shinsengumi, bo jakby nie patrzeć, z nowych osób zrobiliśmy Ibę.
Z, z naszych Shinsengumi robimy teraz Haradę. No i z demonów jest tylko Kazama, bo jest tylko Kazama, ale jego też zrobimy. Także jakby każdą frakcję występującą w grze zrobiliśmy. Jeszcze się zastanawiałam nad Sakamoto, bo on jest taki troszeczkę inny, też doszedł jako nowy, ale nie wiem. Powiem wam, że tłumaczenie odcinków na odcinki Otome jest bardzo czasochłonne, bardzo wymagające od umysłu. Ja wiecie, ja byłam na studiach, na których przerabialiśmy tłumaczenie i zgadzam się, że zawód tłumacza jest jednym z najbardziej stresujących zawodów i jest wykańczający. Ja słuchajcie, po godzinie nagrywania Hakuoki czy innych otome, to jestem tak zmęczona, jakbym nie wiem co robiła, a po trzydziestu minutach nagrywania Simsów jestem cała szczęśliwa i nagrywałabym jeszcze dalej, także zastanawiam się nad tym, dlatego też na razie oznajmiam wam, że Kazama będzie, ale po jakimś czasie, dopiero może po dwóch, trzech miesiącach, bo chcę się skupić na czymś innym. Także jeżeli ktoś by chciał wcześniej, no to zapraszam do Patronite'a, będzie link w opisie, ale oczywiście nikogo nie zmuszam, bo te odcinki się pojawią. Także to z gwoli ścisłości. I teraz co do innych serii na kanale. Moi drodzy, jakże widzieliście, wróciłam sobie do Simsów. Bardzo mi się to podoba, bardzo podoba mi się granie, bardzo podoba mi się budowanie. Także Simsy będą się pojawiały. Może jeszcze coś tam z kasem, jak znajdę jakieś fajne modele. Ostatnio nie mam czasu i też nie mam pamięci na kompie. To jest jedna sprawa. Także będą pojawiały się Simsy. Jak widzieliście, zaczęliśmy sobie pokolenia księżniczek, także to jest dosyć długa seria. Zobaczymy, czy przerobimy wszystkie pokolenia, czy, czy może ja coś tam powycinam, albo zrobię sobie własne zasady. Wiadomo, ja nie chcę także robić tego wszystkiego od kreski do kreski, bo to nie o to chodzi. Ale aktualnie zajmujemy się e, Śnieżką, tak, Haniu Śnieżką. I powiem Wam, że ostatnio zainteresowałam się robieniem póz. Także siedzę sobie, Jaden sobie gra w Asasyna aktualnie albo w Anno tysiąc osiemset, a ja robię pozy do Simsów. I powiem Wam, że wczoraj właśnie zrobiłam pozę, kiedy oni sobie pięknie tańczą. Hmm, także jakieś tam całowanie po rączkach i tak dalej, i tak dalej, bo chcę zrobić to troszeczkę takie szesnasty wiek, coś takiego, żeby to tak było w księżniczkowym stylu. Także ja sobie, sobie siedzę i robię te pozy. Może kiedyś Wam je udostępnię, albo po prostu stworzę bloga, na którym będę robiła takie ale zdjęcia Simsom, albo na, na tak, Simstagramie chciałam <laughs> powiedzieć. Na Instagramie, kto to wie, zobaczymy jeszcze, ale bądź co bądź to jest moje takie nowe hobby.
Także będą Simsy, słuchajcie, będą buildy, bo powiem Wam, że kiedy... Bo niestety mam tylko jeden dobry komputer i Jaden zazwyczaj ja mu daję, żeby on sobie pograł tam w jakieś swoje gry. Ja tam jednym okiem patrzę na przykład na Asasyna, na naszą Cassandrę i wybieram jakieś tam opcje dialogowe, ale poza tym to gram sobie na jego laptopie, e, właśnie w Simsy. Niestety jego laptop no nie jest na, najświeższy i najlepszej e, firmy, także tam muszę grać na najniższych ustawieniach. To boli, słuchajcie, jak potem wracam nagrywać, to boli. Ale też nie mam tam modów, no bo komputer nie, znaczy laptop ich nie uciągnie, więc muszę jakoś sobie tam dawać radę i powiem Wam, że ostatnio buduję z rzeczami z gry. Nie podobają mi się tak jak mody, bo ja lubię jednak e, ten custom content. Ale ja, jakoś to jest, sobie buduję. Aktualnie mam sobie tam syrenkę mm, i mam oczywiście taki tam dom z Bali i tak dalej, i tak dalej. Także powiem Wam, że powoli przyzwyczajam się do tego, żeby budować jednak z rzeczami z gry, ale także chciałabym budować z modami, ale to wiadomo, z modami to trzeba tysiące godzin siedzieć, żeby tak naprawdę coś fajnego wynaleźć. I większość modów niestety jest dostępna na Patreon. A ja nie mam tyle kasy, żeby co miesiąc na przykład dziesięciu z nim dawać po pięć dolarów, bo potem z tego się robi pięćdziesiąt dolarów, a nasza waluta jest tak niska, że po prostu to aż boli portfel w pewnym momencie, także to jest smutne. Chociaż powiem Wam, że bawię się w tym blenderze z tymi pozami, tak jak wcześniej wspomniałam, i myślałam o tym, żeby jak już mieć więcej czasu, bo ostatnio zakupiłam sobie e, Photoshopa, o tak, to, tak się nazywa ten <laughs> program, żeby sama robić mody, ale to jest cała masa roboty. Na razie przystaję przy tych pozach, ale nie wykluczam tego, że jeżeli będę miała więcej czasu, to jakoś będę próbowała z tymi modami, także stay tuned, zobaczymy. Co tam dalej? Tak jak widzieliście, kochani, zaczęłam serię z nauki koreańskiego, która będzie kontynuowana, bo ja uważam, że na YouTubie nie ma dobrych filmików uczących koreańskiego poza Pyrą. Ja Pyrę szanuję, ja ją uwielbiam, kończyła ten sam uniwersytet co ja, ale ona już skończyła i więcej nie, nie daje tych odcinków z gramatyki, a więc stwierdziłam, że może ja to zrobię i powiem Wam, że podoba mi się to. Ja ogólnie z tego co wiecie, bo zawsze Wam tam coś powiem z mojego życia, tak, na odcinkach, jeżeli ktoś jest uważny, to aktualnie uczę. Mam swoją tam ala małą szkołę językową, do której macie link w opisie, także jeżeli ktoś z Was, oprócz tych filmików, które będą się pojawiały, chciałby nauczyć się koreańskiego, no to zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja jestem nauczycielem, tak? E, nikogo tam innego nie ma, więc możecie mieć ze mną zajęcia. Ostatnio właśnie jestem bardzo szczęśliwa, bo zdobyłam nowych uczniów, także jest super.
I jakoś się rozwijam, zobaczymy jak to dalej będzie. Muszę, słuchajcie, zbierać pieniądze, bo to się za niedługo szykuje bardzo ważny moment w moim życiu. Tak, kiedyś wam więcej powiem, może zobaczymy. Także pracuję sobie, nie studiuję już. Stwierdziłam, że to nie ma sensu, nie chce mi się już, szczerze powiedziawszy. Chociaż no, nadal jestem, znaczy nadal jestem studentem według prawa, ale no idę, chodzę tylko na wykłady, które związane są z japońskim, z koreańskim, bo ja chcę się dalej uczyć tego języka, wiadomo, chcę się rozwijać. Także z moich studiów to tyle, a tak no to muszę zarabiać, bo naprawdę ciężki okres przede mną, szczególnie finansowy. No ale cóż, damy radę. No, dobra kochani, no to to by było na tyle, także zapraszam Was do hmm, Simsów, tak, do buildów, jak i do rozgrywki. Zapraszam Was do Harady i w przyszłości e, Kazamy. Mm, I moi drodzy, słuchajcie, jest kolejny, kolejny pomysł, tak? Kolejna gra, którą chciałam Wam bym przedstawić, jest to Animal Crossing, to jest takie a la Stardew Valley, e, gdzie sobie macie swoją własną wysepkę i musicie się zadomowić, tak? Musicie sobie wybudować swój domek. Ja lubię, słuchajcie, takie gry, ja lubię zaczynać od takiego malutkiego miejsca, które potem się rozwija, jest coraz ładniejsze, coraz piękniejsze. Ja muszę o to dbać, żeby ono takie było. I stwierdziłam, że ta gra jest idealna w moje klimaty. Mam nadzieję, że w wasze klimaty też, że wam się takie coś spodoba. Także będę się bardzo cieszyć, jeżeli tę serię przyjmiecie z otwartymi ramionami. Tak jak mówiłam, zastąpi ona jednak tę Otomę i ja będę, słuchajcie, zadowolona, bo stwierdziłam, że jakoś tak te Otome to tak średnio mają publikę i jest mi tak troszeczkę przykro, bo widzę, jak inne kanały, które zaczęły wcześniej, jakieś dwa, trzy miesiące przede mną, albo nawet miesiące po mnie, rozkwitły. I ja się bardzo cieszę, bo ich twórcy są niesamowici, uwielbiam ich, a ja dalej stoję, słuchajcie, w miejscu. Powiem wam, że od roku naprawdę mój kanał stoi w miejscu i jest mi z tego powodu przykro. To jest chyba pierwszy raz, kiedy o tym mówię, ale naprawdę ostatnio tak siedzę i nagrywam te odcinki i mam takie, no, no i po co? Prawie nikt tego nie zobaczy, to po co ja mam to robić? Także chyba potrzebuję jakiegoś, słuchajcie, kopniaka, jakiegoś nowego startu i to, to będzie dobre. Ale tak, słuchajcie, no wspomniałam o tym Haradzie, ale nie powiedziałam o Okazakim. Oczywiście Okazaki dalej będzie. Naprawdę w niego mi się bardzo dobrze gra, bo to jeszcze nie jest temat oklepany, to nie jest coś, przez co ja już przechodziłam tysiąc razy, także Okazaki jest zadziabisty. Seven Scarlet się pojawi, jak skończę e, prawdopodobnie Haradę, bo ja też to Seven Scarlet tak wzięłam nieodpowiedzialnie, także za to Was przepraszam. Jeżeli ktoś czeka, to bardzo przepraszam, ale ono się pojawi.
Także proszę mnie nie bić. Ja jestem tylko jedna, nikt mi nie pomaga w moim nagrywaniu, także ja też muszę to wszystko zrobić sama. No a teraz mam drugą połówkę ze mną, także też spędzam z nim więcej czasu, ale spokojnie wszystko się pojawi. No i słuchajcie, jeszcze Wam powiem, że chyba na początku lata pojawia się fandisk do Okazakiego, tak? Do Collar X Malice. Także tam pojawia się fandisk i fandisk na pewno kupię i na pewno sobie zagramy przynajmniej Okazakiego, żeby sobie go przejść. No i jeszcze z takich innych gier to pojawi się Piofior, ale to nie wiem, czy on się, czy Piofior się przypadkiem nie pojawia dopiero na początku jesieni. Także tutaj sobie jeszcze trochę poczekamy, ale tak jak mówiłam, ja tę grę chciałam sobie kupić po japońsku. Ale jak zobaczyłam, że Aksys, czyli wytwórnia, która wy- wydaje z angielszczenia, tak, gier, mają w swoich planach, żeby właśnie wydać tę grę, to stwierdziłam, mówię, dobra, poczekam, na pewno będzie ładnie przetłumaczone, także tam na pewno sobie zagramy kimś. I wiem, że jeszcze jest chyba Enchant Cafe, ma wyjść, ale w, te, w tę grę jeszcze nie, się tak nie wczytywałam za bardzo. Także powiem Wam tak, nowości, które będą pojawiały się na przykład na Switchu, albo może jeszcze coś wyjdzie na Steama, kto to wie. Nowości, które pojawiają się na Switchu, ja zapewne je kupię, może nawet przedpremierowo, to jeszcze zobaczymy. I na pewno przejdziemy sobie przynajmniej jakieś tam prologi albo coś, ja zobaczę po prostu, ile będę miała czasu, jak to wszystko wyjdzie, ale Piofior na pewno sobie zagramy, także proszę mi tutaj nie płakać, że otome nie będzie, otome będą, tylko będą jakieś już insze, żeby to się wszystko po prostu nie powtarzało, bo ile można klepać ten sam temat bycia furią na przykład i tym, że on krwi pragnie. Jak ja się w sumie bardzo cieszę, że Harada jak na razie się nią nie stał. Nie wiem, co to będzie dalej, kto to wie. Zobaczymy sobie, bo ja dopiero jestem na pierwszym, skończyłam nagrywać pierwszy odcinek z Harady. Także na razie za wiele Wam tutaj nie zdradzę, ale furią jeszcze nie jesteśmy, także to dobrze. No i co? To tak wygląda. U mnie nic nowego się tak naprawdę nie dzieje. Siedzę w domu, gram sobie te, właśnie w te Simsy, pomagam. A, no i słuchajcie, jeżeli nie macie co robić, to bardzo serdecznie polecam Wam, jeżeli macie Netflixa, e, obejrzeć sobie Krąg. Nie wiem, czy to się nazywa tak Krąg po prostu po, po polsku, czy po prostu jest The Circle, ale jest to takie reality show, trochę podobne do Big Brothera, w którym trzeba wysyłać sobie wiadomości i poprzez tylko i wyłącznie te wiadomości, ale taki messenger, są w stanie ludzie się poznawać. No i wiadomo, niektórzy udają, niektórzy są w ogóle innej płci niż to podali. I na sam koniec każdego odcinka muszą jedna osoba, która jest najmniej popularna, zostać wyeliminowana przez dwójkę influencerów. No i powiem Wam, że naprawdę można zauważyć, jak ludzie potrafią zmieniać się i to jest dosyć straszne. Także Dobra, kochani, polecam Wam to show. Polecam Wam wszystkie odcinki, które pojawią się na kanale. No i ja już powoli znikam, bo widzę, że nagranie dochodzi do końca. Trzymajcie się, pa pa!